Siema, siema, tutaj Maja i dzisiaj wam opowiem całą historię, jak otrzymałam karnet zadymiarski z Kenjim za darmo. Więc najpierw jak tutaj wejdę teraz w Supercell ID i wejdę w moje gry, to mam tutaj ikonkę takiego karneciku tutaj od teraz. I co ona oznacza? No po prostu pewien youtuber dał mi ten karnet za darmo. W ogóle. I dzisiaj wam opowiem historię, jak to się stało i tak dalej. No tylko zostawcie suba i łapkę w górę. A ja wam także życzę udanej Wigilii. No już za 3 miesiące będzie, no już za jakieś niecałe, za niecały miesiąc będzie już rok, od kiedy zamieściłam swój pierwszy film na YouTube. Więc obyście wysłuchali tej historii do końca i już zaczynamy. No i ten youtuber, który dał mi karnet, to Damian, czyli youtuber, co ma 1 000 000 subów. No i to się wydarzyło na jego ostatnim popularnym odcinku o nazwie Legendarny prezent za darmo z kodu QR. Testuję Brawl Stars mity z TikToka tutaj. I tam się wydarzyła taka rzecz, która także wpłynęła na kolejny odcinek. A to dlatego, że wygrałem karnet plus. No i w ogóle przepraszam za odkurzanie w tle, ale tutaj napisałem dwa komentarze. Mit. Juju wygląda jak Ragata z obłędnego cyfrowego cyrku. Będzie chyba taki collab. Jeszcze napisałem Shiny Rayquaza w Pokemonach tylko w tym roku jeszcze. Bo jest teraz event w Pokémon Scarlet i Violet. Ale tylko dla graczy, co ukończyli tą taką grę. Ja ukończyłam i ja mam prawie Pokédex kompletny. No dużo gram w Pokémon Violet, więc ja tutaj takie coś napisałam i nie wiedziałam, że ja wygram. Napisałam po prostu mita. Mit Juju wygląda jak Ragata z obłędnego cyfrowego cyrku. Będzie chyba taki collab. No i zaraz zobaczycie, co się akurat potem wydarzyło. Dzień później.
Na takim odcinku o nazwie Dałem 100 prezentów dziewczynie antyprank w Brawl Stars do otworzenia skin Toy Story. To tutaj było coś, dzięki czemu się ten zszokujecie trochę. No, trochę pogłośniej oglądajcie.
Ile tych punktów już masz?
10 tysięcy łapek i robię Damianowi antypranka Toy Story. Dacie radę?
W tym momencie na ekranie wyświetlają się dwie osoby, które zgarniają po karnecie zadymiarskim.
No właśnie, to ten mój komentarz. No i to nie jest fake, to jest prawda. To ja tak naprawdę wygrałam ten karnet. Musiałam w opisie podać swój kontakt. W opisie kanału. Przez to. Ja wygrałam karnet jednak. A ten karnet z anime już mam. Więc wejdźmy sobie na przykład mój kanał już. I tutaj zmieniam opis, że kontakt dla Damiana IG Maja Wi 13, Gmail Maja Wi ten. No swój taki mail podałam. No i tutaj ja napisałam najpierw na mail Damiana, że to ja wygrałam z potwierdzeniami, że miałem kod Damian i tak dalej, i tak dalej. I jednak potem ja zacząłem się go pytać po 2 dniach, gdzie to odpisywanie, aż w końcu on mi odpisał na mailu o nazwie Nagrody Damiana. No i on akurat napisał: hej, z tej strony Damian, udało ci się zgarnąć nagrodę w postaci doładowania do Brawl Stars na karnet zadymiarski wersji z plusem. Żebym mógł ci wysłać to ci nagrodę, podaj mi swoje ID, te literki, które masz przy profilowym z Brawl Stars oraz napisz, czy grasz na Androidzie, czy iOSie. Pozdro, Damian. No tak mi napisał. Ja napisałam swoje ID. No, jak ktoś chciałby mnie dodać, to ja mam takie ID Maja Jigglypuff. Jeszcze tu mam swoje ten ID tutaj przy moich profilowych. Albo przeskanujcie ten kod QR, to wtedy mnie nie dodacie do znajomych w Brawl Stars. Oraz ja tutaj jeszcze napisałem, że ja korzystam z Androida, bo urządzenie, na którym kręcę, to Android tak naprawdę. No i tutaj podałem tak, że Ten. No i on mi napisał, ok, w takim razie zaloguj się na swoje konto na Supercell Store, a następnie naciśnij ten link. Pozdrawiam i wesołych świąt. No to było Wigilia akurat. On mi to napisał najpierw wczoraj, ja mu wtedy odpisałem, a potem o 11 lub 12 ja ten napisałam mu i on dał mi wtedy ten link. Ja odebrałam i jednak powiem, czy chcę go wam rozdać. No w takim razie nie wiem, czy go chcę wam rozdać. No, ja musiałam dużo rzeczy przejść, na przykład, że Damian przypiął mi komentarz, czy tak dalej. No to się stało potem takie popularne, że każdy mnie zaczął kojarzyć od wygrany u Damiana. Ja nawet pochwaliłam się w klanie. I tutaj, Oliwka, jak oglądasz ten film, to możesz mi tak takie coś nie pisać. No i tutaj jeszcze Ciszek. Możesz nie wywalać osób aż tak. No, ponieważ tak naprawdę to w klanie się dzieją takie po prostu rzeczy takie. No i po prostu chodzi o to, żeby tu było kulturalnie, bo ja pamiętam, że Kocia nam tu weszła do klanu i nam go zepsuła. Jest masę nowych członków, których nie kojarzycie. Także są tacy jak Antoes, Bartus Małpa, czy tacy inni, co można tutaj pokojarzyć. Ale tutaj nie wywalajcie osób bez zapytania. No i tutaj Laurix, możesz grać dużo w to mega drzewo, bo tak naprawdę cię tutaj wywalił Ciszek, ponieważ ten. Ale teraz powiem wam, co chcę zrobić z tym karnetem. Otóż wykorzystam go na kolejny sezon. No nie jestem Supercell Creatorem, bo mnie nie przyjmą. Bo tutaj ja wam mogę ten. Ja mogę wam nawet rozdać karnet, ale Damian powiedział, że mogę go wykorzystać na jaki chcę. Czy na ten sezon styczniowy, czy na ten lutowy. To ja styczniowy kupię. To znaczy wykorzystam, a ten lutowy raczej kupię. No i tak w ogóle to ja tak planuję naprawdę wykorzystać na ten nowy sezon raczej. No tutaj ten do reprezent, bo tak naprawdę do Kenjiego.
Time to chop and drop!
Kenji ma akurat tylko Trzy skiny, jeden jest za 29 gemów, a te złote i srebrne też się liczą. No Kenji ma akurat trochę słabo tych skineczków. No i tutaj mam tego zwykłego Kenjiego i mam jeszcze tego owocowego. Ale ten skin ma być także ten, taki trochę fajny. Więc trochę zaktywuję. No z Melody no mogę kupić w lutym ten karnet, bo ja mam akurat ten Melody już ten odblokowaną od jakiegoś czasu i mam ciągle tą Sif. No już prawie Melody nie gram przez tego skina tutaj, że aż muszę ustawiać zwykłą Melody. No nie wiem, czemu ten taki marcowy update miał dużo skinów z kolorem złotym. No i tutaj jeszcze jest Harpia Melody. No i ja nad tym skinem się zbytnio nie zastanawiałam. No mogłam by jakoś go ten kupić, bo jest trochę ten fajny, ale zastanowię się, zastanowię. I jeszcze informacja. No ja robię skiny z cyfrowego cyrku. One niedługo będą ukończone. No ja na razie zrobiłam wszystkie główne postacie, licząc Żelkodyla oraz Duszka, co jest dalej w progresie. Ale jak na przykład chcecie jeszcze, żebym Kofmo lub Lul Lalalu zrobiła, to napiszcie w komentarzu. No tutaj to pana Gluta i Królowe Glońków nie będę robić, ponieważ te postacie są za duże zbytnio. Pan Glut to rzeka, a Królowa Glońków to jakby boss w grze, więc to trudno będzie zmienić na BS-a, tak naprawdę. Ale możecie się tutaj zastanowić. No tutaj Teodor Mirdin Barona też nie będziemy tu robić, bo on to po prostu głośnik, a jeszcze on ma ciało tutaj, to ten skin będzie wyglądał zbytnio strasznie. Jeszcze ta pani duch, z którą Ragata rozmawiała, to ja nad nią się nie zastanawiałam, bo to jakoś druga planowa postać raczej. Jeszcze Kulnik, no Kulnika mogę zrobić, bo ten skin by wyglądał zbytnio bardzo cool.
I na pewno dużo osób by go kupiło, tego skina. No, napiszcie swoje własne predykcje w komentarzach. Ja już mam część skinów gotowych. No, te skiny zajęły mi najbardziej dużo czasu zajął mi skin do Ragaty. Najbardziej. Bo ja się dużo musiałam zastanowić, jakiego zadymiarza. Ale obyście tutaj docenili moją ciężką pracę, bo już pracuję jakieś 2 miesiące nad tymi skinami lub miesiąc. Dziś około miesiąc już pracuję. And dzięki za oglądanie. Pa.